Cześć, mam na imię Aga Wilk i jestem makijażystką, a dzisiaj pokażę Wam, co mam w swojej kosmetyczce. Krem do loków Authentic Beauty Concept. Poznałam ten krem, słuchajcie, już myślę dobrych kilka lat temu i jest to mój absolutnie number one. Odżywka do włosów. Tę odżywkę zarekomendowała mi Ania Kordus, która jest moją serdeczną przyjaciółką. Ania powiedziała, że nie ma lepszej odżywki. Jest to odżywka emolientowa, co oznacza, że ona tak otula nasze włosy i je super fajnie wygładza. Przy włosach średnio porowatych albo wysokoporowatych, takich jak właśnie loczki, to słuchajcie, ta odżywka generalnie ratuje życie i sprawia, że moje włosy wyglądają od kilku miesięcy na super takie gładkie i lśniące. Słuchajcie, peeling trychologiczny do skóry głowy. Tu jest akurat polska marka Tołpa. Bardzo lubię używać peelingów do skóry głowy, o czym często niestety zapominamy. Zapominamy o tym, że ta skóra głowy, tak jak skóra ciała czy twarzy, też potrzebuje, słuchajcie, od czasu do czasu peelingu. Zawsze marzyłam, słuchajcie, o tym zapachu. Jest to Gypsy Water od Byredo. Jest to super popularna marka ze Sztokholmu. I to, słuchajcie, pachnie absolutnie genialnie. Ambra, wanilia, drzewo sandałowe. Jest to taki zapach unisex, więc dla chłopaka, dla dziewczyny w każdym wieku złoto. Słuchajcie, jeszcze widzę, że do mnie woła olejek CBD polskiej marki Hemp Juice. Ja tutaj mam akurat Big Mood, co oznacza, że jest to o dużym stężeniu tego CBD. Kocham, uwielbiam, na stres, na relaks, na dobry sen. Ja używam w ciągu dnia właśnie, żeby mniej się stresować i żeby być takim odprężonym człowiekiem, bardziej niż zestresowanym. Natomiast wieczorem działa to absolutnie genialnie na dobry sen. To jest taka silikonowa bańka, którą masujemy sobie ciało. Bardzo ważna, istotna tutaj informacja jest taka, że nie robimy tego na suche ciało, żeby sobie po prostu nie uszkodzić skóry, żeby nie powstały dodatkowe jakieś pajączki, czy nie popękały naczynka. To jest do ciała, nie do twarzy. Mam tutaj taki detoksyzujący olejek i ja tego olejku właśnie używam na ciało, na lekko wilgotną skórę i potem sobie rozmasowuję tą właśnie śmieszną banieczką. Po pierwsze jest to super relaksujący masaż, a po drugie ma działanie antycelulitowe, więc lubimy. Jest to balsam do ust, koreańska marka Laneige. Natomiast coś, z czym ja się nie rozstaję aktualnie już od bardzo, bardzo długiego czasu, to jest polska marka Iossi, krem do rąk Morela. Powiem Wam, że no, ratuje moją skórę po tym, jak dużo trzeba teraz używać płynów do dezynfekcji.
Jest to Pharmaceris, żel do mycia twarzy. Jest to żel dedykowany cerze z problemami naczyniowymi, z rumieniem i ze skłonnościami do trądziku różowatego bądź z trądzikiem różowatym. To jestem właśnie ja. Tonik do twarzy z kwasem azelainowym. Jest to kwas, który jest łagodzący, antybakteryjny, antyzapalny, niesamowicie delikatny i także taki, który się sprawdza przy pielęgnacji cery naczyniowej i skłonnej do trądziku różowatego. Coś, co lubię, to bardzo lubię, słuchajcie, spryskiwać twarz hydrolatami różanymi. Ten tutaj to Ministerstwo Dobrego Mydła. Jest to, słuchajcie, rzecz z apteki. Nazywa się to Duosept i jest to płyn do pielęgnacji skóry. Ja go zaczęłam używać od kiedy zaczęłam nosić maski na twarzy, jak wszyscy. I zaczęły mi się robić tutaj w okolicy nosa, na policzkach, na brodzie te takie problemy właśnie związane z noszeniem masek. No i generalnie działa to tak, że trzeba sobie napsikać na rękę czy na dłonie i tak jak tonik wklepać sobie tam, gdzie te problemy po prostu występują. Więc nie psikamy jak zwariowani, tylko delikatnie wklepujemy tam, gdzie występują problemy na twarzy. Tonik polskiej marki Resibo. Jest to, słuchajcie, naturalny tonik samoopalający. Jest to coś, co sprawiło, że jak ja sobie wieczorem wklepię ten tonik w twarz, to jest taka, słuchajcie, woda, to następnego dnia jak widzę się ze znajomymi, to znajomi się pytają: Aga, jakoś tak super pięknie wyglądasz, jakoś tak, że glowy i że w ogóle taka rozświetlona i że taka opalona, byłaś na wakacjach. Otóż nie. Jest to po prostu tonik samoopalający od Resibo. Jest to, słuchajcie, taka złota maska. Marka nazywa się Evolve Organic Beauty. Ona ma, słuchajcie, w sobie bioretinol, dużo innych bardzo fajnych składników. Działa nawilżająco, napinająco. Koreańska maska polskiej marki Pibu Beauty. O, tutaj akurat mamy taką jeszcze połączoną z serum, więc tak naprawdę taka jedna maseczka to jest trochę jak taki rytuał w spa. Pokażę, słuchajcie, sera. I mam tu tak, serum Basic Lab pod oczy, tu jest z kofeiną i argirelinę. I jak, słuchajcie, poużywacie sobie tego serum przez miesiąc, to zobaczycie, że nie będziecie w stanie bez niego żyć. Creamy Cosmetics. I jest to, słuchajcie, olejek tamanu. Ja bardzo często daję to punktowo na jakieś niedoskonałości, małe wypryski, jak coś wyskoczy, to jest to coś, co w ciągu tak naprawdę jednej nocy potrafi się z tymi niedoskonałościami rozprawić. Serum, którego używam aktualnie i bardzo je lubię za konsystencję, jest to serum z witaminą C marki Korres. Przy okazji też bardzo ładne. I są to, słuchajcie, pędzelki stworzone przez mojego bardzo dobrego kolegę po fachu, makijażystę Adriana Świderskiego, które są robione w Japonii. Bardzo, bardzo wysoka jakość tych pędzelków i ja mam takie właśnie swoje osobiste Muri Muri.
Jest to, słuchajcie, Glossier, nazywa się Stretch Concealer. Mój odcień to G8. Jest to bardzo popularny odcień, który bardzo często też malując używam na osobach, które maluję. Jak masełko się rozprowadza, nie jest za tłusty, nie jest za suchy. Jest to maskara, która wygląda jak latający balon. Dodaje takiej super ogromnej objętości Waszym rzęsom. Air Volume Mega Mascara to jest to, co mam na rzęsach. Puder transparentny. Jego znacie na pewno, bo na pewno nawet w tych kosmetyczkach ELLE niejednokrotnie był pokazywany, ale ja chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o tym, że jest nowy odcień, który się nazywa Honey i on jest, słuchajcie, taki cieplejszy. On jest do takiej cery opalonej, śniadej. Powiem Wam szczerze, używam nawet częściej niż ten klasyczny, trochę jaśniejszy. Róż, który mam na sobie, to zobaczcie, taki bardzo ładny róż i rozświetlacz. Ja zazwyczaj jak maluję, to w ogóle miksuję sobie pędzelkiem jedno i drugie, na policzek, na policzek i w drogę. To jest coś, co znacie z opowieści Magdy Mołek, którą malowałam na okładkę. Magda Mołek też nagrywała tutaj dla ELLE kosmetyczkę i wspominała o tym, że właśnie zarekomendowałam jej ten bronzer i rozświetlacz w kremie. Jest to Tom Ford Shade and Illuminate, słuchajcie. Odcień 1 to jest dosyć istotne, bo ten odcień 1 jest najjaśniejszy ze wszystkich i raczej pasuje właśnie większości cerze niezbyt opalonej. Rozświetlacz i bronzer kremowy. Tym konturujemy, tym sobie rzeźbimy buzię, używając tego światełka. Są to cienie w kremie. Jeden super tani, drugi trochę droższy. Ten można dostać w każdej polskiej drogerii, z tym się trzeba trochę namocować, ale można zamówić online. Charlotte Tilbury i Color Tattoo od Maybelline. I to są takie rzeczy, którym paluszkami po prostu w 3 sekundy możecie sobie namalować na oczach i makijaż macie właśnie gotowy. Zdecydowanie no make-up, jak widać po mojej twarzy zresztą. <laughs> Myślę, że jest takie przeświadczenie wśród ludzi, że makijażyści chodzą wymalowani od stóp do głów. Jak widać, jestem makijażystką i zazwyczaj noszę minimalistyczny makijaż. Szewc bez butów chodzi, więc wydaje mi się, że to jest coś takiego, co każdemu się wydaje, że makijażysta jest bardzo pomalowany, a nie jest. MAC Cosmetics Face and Body, bo można z nim pomalować, słuchajcie, i twarz, i ciało, więc jest to multifunkcyjny podkład i kocha go absolutnie każdy makijażysta na całym świecie. Moje ulubione okładki ELLE to myślę te dwie ostatnie okładki ELLE. Jedna z Darią Zawiałow, z którą pracuję na co dzień przy teledyskach i różnych innych rzeczach, i Magda Mołek, także bardzo ciepło wspominam. Ja akurat w ten sposób nie zaczęłam, bo nie asystowałam nikomu, ale powiem Wam, że najlepszą drogą do tego, żeby rozpocząć pracę makijażysty w branży mody, jest po prostu asystowanie osobom, które są bardziej doświadczone i które już na tych planach zdjęciowych, reklamowych, modowych czy beauty pracują. To jest najlepsza droga, żeby poznać ludzi, poznać backstage, tajniki, triki, żeby się nauczyć zawodu tak naprawdę będąc w tym wszystkim.